Siema! Polski nadchodzi czas! Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Pogoń gra! Ajo! Polski gol!
Cześć, wynik będzie dwa jeden dla Pogoni. Atmosferka jest klasa, top i mój wyjazd to jest czwarty, piąty, czwarty chyba, no piąty. Pozdrawiam.
Pogoń Szczecińska! Pogoń Szczecińska M K S! M K S! Wiara! Wiara jest nas! Mistrza Polski nadejdzie czas! Gryfice! Z Pogonią na całe życie! Fan Klub Gryfice! Z Pogonią na całe życie! Warszawa to nasza dumma i sława!
Pierwszy wyjazd, jaki ten, koledzy mnie tam zainspirowali tym. I na pewno to będzie mój pierwszy, ale na pewno nie ostatni. Jest, jest super, naprawdę jest super, jest organizacja, jak koleżanka mówi, jest, jest wszystko zorganizowane, jest dopięte wszystko na ostatni guzik. Także jedziemy po zwycięstwo.
Tak jak tak sobie myślę o tych wyjazdowych meczach, no nie wiem, czy był najlepszy, bo szczegółów meczu nie pamiętam, ale taki dosyć humorystyczny. To był mecz, gdy Pogoń miała decydujący mecz na Śląsku. Z tego co pamiętam, był to naprzód, naprzód Rydułtowy. Pogoń jechała do tego, na ten mecz po to, żeby awansować do wtedy najwyższej klasy rozgrywkowej. No i grupa kibiców jechała dosyć spora na ten Śląsk. W tamtą stronę jechaliśmy pociągiem rejsowym. Wsiedliśmy bodajże w Gliwicach, później jakaś tam przesiadka na autokary, cały czas w obstawie y, panów. No i mecz potoczył się po naszej, na naszą korzyść, po naszej myśli, awansowaliśmy, feta. I naszym zdziwieniem było to, że mecz obstawiała drogówka, czyli policjanci z drogówki. A dlaczego? Bo wtedy Ojciec Święty był w Polsce z wizytą, z wizytą i brakowało policji na Śląsku. Nie miał kto obstawiać meczu, to obstawiała nas drogówka. Po meczu zostaliśmy całkowicie sami, nikt tam się nie zajmował. A później to już poleciało, spodobało się. Jest coś w tym takiego, ta adrenalinka wyjazdowa. Jest całkiem inaczej niż u siebie.
Dzisiaj dobry byłby remis. No, zwycięstwo zawsze w sercu.
Jacek, kibic Pogoni od praktycznie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, to były pierwsze mecze.
Na starym stadionie Pogoni. Też wyjazdy jeszcze. Marek, Marek Leśniak, Jarosław Biernat, Turowski, Ostrowski.
O. Tak. A na pierwszym meczu jakim byłeś?
Na pierwszym? Oj, to trudno, kurczę, teraz nie powiem ci, osiemdziesiąty drugi rok musiał być, to wtedy Pogoń z Gwardią wchodziła do ligi. To byli Beniaminkowie dwa osiemdziesiąty drugi rok, nie?
Pamiętam, że pierwszy to był właśnie G K S sześć zero i siedem dwa.
No.
Te dwa mecze.
Tak, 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 tak. G K S sześć zero siedem dwa i kurde, i Legia cztery trzy jeszcze był taki mecz.
Tak, tak.
To były czasy, gdzie za trzy punkty jeszcze walczyliśmy, to było zwycięstwo powyżej trzech bramek, trzy bramki wyżej to było za trzy punkty. Prawda? Szczek pięćdziesiąt lat skończył i czeka na to mistrzostwo, na puchar, na jakiś sukces Pogoni, no i kurczę, i tutaj
Wczoraj miałem kupić bilety na Zanzibar. I zrezygnowałem, jak się dowiedziałem, że drugiego maja jest finał Pucharu Polski. I moja mówi, nie, no jedziemy. Mówię, nie, słuchaj, pięćdziesiąt cztery lata czekam na to.
czekamy na to trofeum pierwsze dla Pogoni.
No nie, nie odpuszczę, nie, nie wyobrażam sobie na plaży oglądać meczu.
No.
Dokładnie.
Cześć, jestem Kominiarz. Jest ekstra wyjazd, jest nas dużo, będzie dobrze. Wygramy to. Widzę dwa jeden do przerwy i tak się zakończy mecz. I spotkamy się drugiego maja na Narodowym.
No fantastycznie jest, po prostu kibice, piąty wyjazd mój, do końca życia już nie opuszczę żadnego wyjazdu.
Wyjazdy uzależniają, tak?
Uzależniają. Wyjazdy uzależniają tak jak tatuaże.
Myślał, że takie mekso trzeba takie kurwa. Ale to na, na pewno ta czapka nie ma u mnie, bo ona już gdzieś gdzieś chodzi w Szczecinie swój czasu i kurwa, gdzieś ma fajną czapkę, ty. Teraz wjeżdżam na chatę.
Zaraz wchodzimy na stadion Legii, by oddać całe serducho na stadionie dla naszych zawodników.
Czekamy z niecierpliwością na ten mecz. Widzieliśmy już chłopaków, jak wyszli na murawę, aż dreszcze przeszły. Poza tym, po tym, co odstawili w Poznaniu, to szacun pełen i czekamy na więcej. Liczymy na to, że dzisiaj będzie zwycięstwo i wskoczymy na fotel lidera.
Przed meczem? Bardzo dobre. Uważam, że Pogoń ma bardzo wielkie szanse, żeby wygrać ten mecz. Jest bardzo dobra seria pięciu zwycięstw z rzędu, więc istnieje duża szansa według mnie, że Pogoń wywiezie zwycięstwo.
Na Legii, na, na Legii zawsze, zawsze była fajna atmosfera. Mam nadzieję, że to się potwierdzi teraz też.
Jest bardzo fajnie tutaj! Gardła i głosu jutro nie będę miał!
Nasze serca, które my za pokój damy zna. Nie dla nas jest porażka, nie dla nas forma zła. Na całe gardło krzycz, tak Pogoń mistrza Polski ma. Gdziekolwiek Pogoń będzie grać, blisko czy daleko stąd, tam będzie znów Szczecińska brać, aby do...
Po pierwszej połowie towarzyszą mi świetne emocje, tak jak widać. Dajemy z siebie sto procent, każdy, wszyscy tutaj co są, dają z siebie sto procent. Doping petarda po prostu, piłkarze po pierwszej połowie mogło być lepiej, ale po drugiej połowie wracamy z trzema punktami. Feta na mieście, w pociągu tak samo, wszyscy zadowoleni. No świetna atmosfera, no po prostu, no, to jest Pogoń Szczecin, co ja mogę więcej powiedzieć.
Po wtorkowym meczu w Poznaniu jeszcze gardło się nie doleczyło, a tutaj znowu trzeba <laughs> dać z siebie wszystko. Atmosfera tutaj na stadionie Legii przy Łazienkowskiej na sektorze gości jest jak zwykle wyborna. Jesteśmy w, w komplecie, przyjechaliśmy ze Szczecina zarówno pociągiem specjalnym, jak i samochodami. Wielopokoleniowa historia, młode dzieciaki tutaj przyjechały z nami, motywują nas do tego, żebyśmy dali z siebie sto procent, a piłkarze cieszyli się po meczu trzema punktami. Również dzięki nam i, i dzięki naszemu wsparciu.
Wygraj ten mecz, niech się niesie zwycięstwa pieśń. Wygraj, wygraj ten mecz, niech się niesie zwycięstwa. Dawaj wszyscy! Pogoń Szczecińska! I dawaj wjeżdżamy w to! K S! M K i dawaj! Szczecińska! Pogoń Szczecińska, M K S! M K S! Wszyscy jesteśmy potrzebni! Szczecińska! Pogoń Szczecińska, M K S! M K S! Swojej drużynie kocha Pogoń Szczecińską. Jeśli kochasz ją, kocha Pogoń Szczecińską. Dla niej oddałbym wszystko, serce moje jedyne oddam swojej drużynie. Wiara, wiara jest nas, mistrza Polski nadejdzie czas. Wiara, wiara jest nas, mistrza Polski nadejdzie czas. Wiara, wiara jest nas, bo najlepsza w Polsce jest Pogoń Szczecin M K S.
Ładny, ładny mecz, jeden jeden. Szkoda, że nie wygraliśmy.
Brakuje, brakuje tych trzech punktów. Najważniejszy jest jednak ten jeden. Ważne, żeśmy wyrwali to legionistom. Bardzo ważne. Szkoda, bo Le- Śląsk wygrał niestety. Teraz mamy troszkę większą stratę, ale myślę, że Że jest to do odrobienia i naprawdę nie najgorzej się zaprezentowaliśmy, ważny jest ten jeden punkt. Także heja Pogoń!
Przede wszystkim trudny meczyk, ale dobrze, że udało się uratować ten jeden punkcik, bardzo cenny punkt. Troszkę bliżej do mistrzostwa. Cały czas wierzymy, że, że te punkty powoli, które zdobywamy, gdzieś tam nas pchną do tego mistrzostwa w końcu i że to będzie ten sezon. Pomimo trudnego startu, jak widać, wszyscy jeżdżą, ponad, nie wiem, tysiąc, tysiąc dwieście kibiców przyjechali, wszyscy wierzą i, i lecimy dalej z kolejnymi meczami.